Siemka, to eMka, witam was na kolejnym odcinku. Dzisiaj Titan Quest dwa, coś co wyszło w piątek wieczorem, nagle znienacka. Kiedy spojrzymy sobie na datę wydania jedynki, to było, słuchajcie, dwadzieścia lat temu. No dobra, przesadziłem, dziewiętnaście, ale tak podkoloryzowałem. dziewiętnaście lat temu wydano pierwszą część i nagle pojawia się dwójka. I myślicie sobie, kurde, chyba warto kupić. Ile to kosztuje? sto jedenaście złotych. Ale coś tutaj nie gra, bo jest we wczesnym dostępie. Więc musimy sobie tutaj... Czy nie będzie tutaj jakiejś ograniczonej zawartości, czy gra nie będzie w mocno okrojonym formacie, żebyśmy, no cóż, zapłacili, a oni kiedyś tam może dodadzą więcej, a może nie. Powiem wam w skrócie. Przeszedłem tą grę w kilka godzin. W sensie tą zawartość, która jest dostępna. I wcale się nie starałem. Ale dobra, dobra. Zanim przejdziemy do tematu, zanim powiemy sobie dokładnie, ile tego gameplayu tutaj było, to powiedzmy, jak to się zaczęło. Generalnie byłem naprawdę zachwycony, urzekła mnie pierwsza cutscenka. Tyle animacji pięknych, taka ładna grafika. No, super. Tworzenie postaci też pokazywało, że to nie jest byle jaki piksel. I potem w samej grze też wszystko ładnie wyglądało. Więc graficznie, generalnie od cutscenek po sam gameplay mi się wszystko podobało. Jeśli chodzi o kolejne cutscenki, to już prawie ich nie było. Generalnie ta część, którą mieliście na samym początku, to już jest tak, no tak, nie wiem, sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent tego, co zobaczycie w ogóle już do końca gry. Także oczywiście w tym Early Accessie. Rzuca nas, my tam sobie coś robimy, jakiś tutorial. Po tutorialu wychodzimy na mapę i robimy jakieś misje. Generalnie, jeśli chodzi o samo to, jak się czuję w takiej grze, to powiem wam, że nigdy nie byłem jakimś specjalistą w action R P G-ach, czy to w PoE, czy to w Epoku. Zawsze korzystałem z jakichś buildów, które już ktoś tam gdzieś stworzył i tym się wzorowałem. Tutaj generalnie to było tak proste, tak intuicyjne, takie nieskomplikowane, wszystko jasne, że byłem w stanie coś działającego tak o sobie sklecić. Ale z drugiej strony przez całą grę nie napotkałem żadnego oporu. Przez te kilka godzin dosłownie nic nie było w stanie mnie na chwilę zatrzymać. Żaden boss, żaden mobek. Wszystko po prostu szło jak masełko. Taką sobie zrobiłem kombinację, że po prostu naciskałem jeden przycisk, dosłownie jeden przycisk i tylko dodżowałem ewentualne umiejętności przeciwnika, ale tak to, to mój damage to był jeden przycisk. I już.
Więc czy tutaj możemy odczuwać satysfakcję z kombatu? No nie wiem, bo w sumie nie przetestowałem za dużo buildów, bo tylko ten jeden sobie tam parę speli dodałem, ten jeden aktywny, drugi pasywny i potem na sam koniec drugi aktywny, ale wzmacniający tak naprawdę mój pierwszy. Więc tak naprawdę i tak strzelałem z jednego i tylko buffowałem go innymi rzeczami. W samej grze mamy aż cztery całe drzewka ze spelami, ale nie zmusza nas oczywiście gra, żebyśmy grali jednym skillem, tak jak ja. Możecie sobie różne kombinacje porobić. Mamy aktywnie dwa drzewka, jedno główne, jedno tak jakby subklasę poboczne, które też pozwala nam się przypisać. I oczywiście jak chcecie. Jak chcecie, układacie sobie spele, ale do tego mamy jeszcze pasywki. To jest drzewo aktywne i drzewo pasywne. Więc te pasywki nam wzmacniają oczywiście wszystko, co jest tam po lewej, albo naszą postać. Jakkolwiek to sobie poukładacie, tak macie. To jest spoko, że każda z tych umiejętności ma do wyboru ileś tutaj kliknięć i nie można mieć wszystkiego, więc jakaś tam decyzyjność też tutaj jest, ale wszystko przy tym jest bardzo, bardzo przejrzyste. Mamy jeszcze takie atrybuty, które składają się na takie podstawowe statystyki, które pozwalają nam nosić niektóre przedmioty na przykład, albo boostują nam H P. Możemy też jeszcze skorzystać z takich głównych o, umiejętności, które dają nam, na przykład tutaj w barierze coś sobie takiego wrzuciłem, że za każdym razem, kiedy otrzymam jakieś tam obrażenia przez dwie sekundy od momentu, kiedy włączę tą barierę, to za dwieście procent ich wartości się leczę. Więc generalnie na przykład życie mi spadnie do połowy, włączam barierę, bariera mi spada, a życie mi się podnosi. To jest mega mocne. Mam wrażenie, że trochę balansu na tą chwilę brakuje, że po prostu niektóre spele są tak silne, że może się nie opłacać nic innego wybierać, ale mogę się mylić. Możecie przetestować sami. Także pod względem złożenia tej trudności naszej postaci, no to tutaj bym powiedział, że jest mega, mega easy poziom. Pod względem trudności całej gry też mega easy. Żaden boss nie zaskoczył niczym. W ogóle te mechaniki bossów były takie ultra, ultra proste. Tutaj skoczył, tutaj machnął. Generalnie nic ciekawego. Właśnie, nic ciekawego. Ta gra była zbyt prosta, zbyt taka mało skomplikowana, jeśli chodzi o mechaniki przeciwników. I jeszcze to co najgorsze, przeciwnicy pojawiali się cały czas ci sami. Od samego początku biłem kraby praktycznie po sam koniec. Tak samo jakieś pająki, tak samo jakieś nietoperze, czy to na pierwszym, drugim, czy na piętnastym, czy na osiemnastym poziomie, cały czas przewijały się te same moby. No i to trochę wiecie, jest takie, bijemy ciągle to samo. Jakby jednak troszkę inne te mobki się pojawiały, to wtedy jest jakieś takie uczucie, że weszliśmy na nowy poziom, nową lokację, ale jak przewijamy cały czas to samo, no to gdzieś tam z tyłu głowy jest takie znużenie.
Powiem wam, że wszystko robiłem. Całą mapę wyeksplorowałem. Dosłownie zostały tam jakieś dwa sidequeściki nieskończone, zaczęte nieskończone. Zobaczcie, wszystko jest. Wszystko jest odsłonięte, cała mapa. I zajęło mi to, słuchajcie, na postaci jest napisane pięć godzin i jedenaście minut, że tyle niby grałem. pięć godzin jedenaście minut. I przez ten czas, dosłownie, cały content zrobiłem. I nie śpieszyłem się. Tutaj powoli sobie szedłem, tam sobie powoli szedłem. Po prostu tyle to trwało. Przejście całej gry. Oczywiście na jednej klasie, bo możecie sobie troszkę jeszcze urozmaicić i założyć nowe konto i przejść na kolejnej klasie i kolejnej, i kolejnej cztery razy, prawda? Można sobie popatrzeć, można też sobie różne spele tutaj powrzucać, nie ma problemu. Możecie sobie przetestować, więc finalnie może tutaj wydusicie z tej gry powiedzmy piętnaście godzin, jeśli jeszcze dorzucimy do tego właśnie przetestowanie każdej klasy z osobna. Ale jeśli jedną klasą przechodzimy, no to to jest wątek główny, no trzy godziny generalnie gameplayu. Z słuchaniem dialogów może trzy i pół. Tak, że wiecie, że nie skipujemy, tylko każdy jeden dialog przeczytamy, może trzy i pół godziny. I to tyle. Na tą chwilę to tyle. Trochę mało zawartości jak na sto jedenaście złotych, moim zdaniem. Czy jest potencjał rozwojowy? No fajnie by było, jakby jednak te bossy były trudniejsze. Naprawdę, żeby miały jakieś mechaniki. Bo rozumiem, że mielimy moby jak w każdym hack and slashu, w każdym action R P G, ale bossy zawsze coś tam w sobie miały. I tutaj mi tego zdecydowanie brakuje. Już pomijając to, że wszędzie przewijają się te same moby i że naciskam jeden przycisk i wygrywam wszystko, to jednak na tych bossach chciałbym poczuć, że jest to taki przerywnik, na którym coś się dzieje. Więc moim zdaniem gra jest na tą chwilę za łatwa, no i na te pieniądze to jest bardzo, bardzo mało kontentu. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak grafika, mega fajna. Jeśli chodzi o takie rzucanie speli, wiecie jak to wygląda. No niektóre są, bym powiedział, troszkę wizualnie słabe, ale ogólnie jest ok. Jeśli chodzi o cutscenki, no to bomba. Naprawdę bardzo, bardzo ładne. Jeśli chodzi o fabułkę, no jakaś tam jest. Jakaś tam jest, no troszkę ciekawa, troszkę nie, ale ujdzie. Generalnie może być. Więc tutaj nie będę się tego czepiał, nie będę się tutaj na ten temat wypowiadał, bo to W tych grach akurat to niektórzy w ogóle mogliby nie mieć fabuły, a niektórzy bardzo się na niej skupiają, więc powiedzmy, że to jest kwestia poboczna. Moim zdaniem w tego typu grach jednak to, jaką mamy przyjemność z czyszczenia mobków i czy bossy, czy pokonywanie bossów daje nam jakąkolwiek satysfakcję. To jest chyba dla mnie taki wyznacznik tego typu gierek. Także tutaj troszkę, troszkę bardzo mi brakuje. Na tą chwilę nie poleciłbym zakupu, bo zapłacić sto jedenaście złotych za cztery godziny gry, no to trochę dużo generalnie. Więc ja bym poczekał. Na waszym miejscu po prostu bym poczekał, co się z tą grą będzie działo, bo pierwszym rzutem na pewno kupili to zagorzali fani serii, więc ciężko tutaj powiedzieć, czy mają rację, dając dość wysokie, tam osiemdziesiąt parę procent pozytywów, prawda? Ale jeśli masz do wyboru jeszcze inne gry, w których będzie tej zawartości dziesięć razy więcej, no to może jednak warto odłożyć Titan Questa troszkę na później, aż tego gameplayu będzie na dwadzieścia, trzydzieści, a może i więcej godzin. No i oczywiście jakieś sezony, te sprawy. No nic. Na tą chwilę jest tylko single, to też może ważna informacja, nie ma żadnego multika. To też może troszkę odrzucać na początek. Czekamy. Moim zdaniem to jest warte poczekania. Potencjał jest, ale dużo, dużo do roboty też. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie. Do następnego. Twitch, Kick, wpadajcie śmiało.